Sny alkoholowe i narkotykowe. Czym one są? Dlaczego pojawiają się? Co może nam chcą powiedzieć? Przypominam oczywiście, polub mój kanał, jeżeli chcesz, a jeżeli nie chcesz, to nie. No słuchajcie, dla mnie sny narkotykowe lub alkoholowe to jest taki, jak w kokpicie w samolocie masz taki alarm, że coś się zaczyna z tobą dziać, coś się zaczyna zmieniać, zaczyna być trochę niebezpiecznie, musisz sprawdzić pewne czujniki czy tam jakieś kontrolki i to jest dla mnie sen alkoholowy czy narkotykowy. Czyli sprawdzenie, co robisz źle, co robisz dobrze może, ale bardziej źle, bo w tym momencie zaczyna Twoja podświadomość wracać do jakichś starych nawyków, czy nawet uciekać, tak, od jakiejś sytuacji i robi to w śnie, podświadomie. Dlatego też to są czynniki, które trzeba po prostu, którym trzeba się przyjrzeć. A mianowicie mówię o tym, że może jesteś przemęczony, może masz za dużo stresu, może nie jesteś wyspany, może masz jakiś lęk, stres w ogóle aktualnie, może czekasz na jakieś akcje związane z jakimiś decyzjami kredytowymi, nie wiem, różnymi innymi. Może zaczyna być jakiś okres dziwny, na przykład świąteczny albo jakiś tam inny, którym zawsze byłeś pod wpływem i po prostu teraz to podświadomie przeżywasz i twój organizm podświadomie wysyła ci sen i robi coś z tego, nie? Dla mnie sen alkoholowy i narkotykowy jest moim przyjacielem, bo on mnie ostrzega i to jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby wykorzystywać to w sposób fajny, mądry i rozsądny, czyli nie przejmować się tym, że jest sen alkoholowy, narkotykowy, tylko po prostu zacząć bardziej się obserwować i zadbać o siebie. I to jest dla mnie taki punkt i taka informacja zwrotna od mojej podświadomości, która mi mówi: Krystian, uważaj, bo coś się zaczyna dziać albo coś może przyjść niedługo i będzie niebezpiecznie. Więc to są takie elementy, na które bardzo zwracam uwagę. I jest to, jak się jeszcze raz powtórzę, to jest taki mój przyjaciel, sen, który mnie ostrzega przed jakimiś dziwnymi wydarzeniami albo przed sytuacjami, żebym trochę zwolnił, żebym trochę się uspokoił, trochę zadbał o siebie. I pamiętajcie, sen alkoholowy lub narkotykowy nie jest tym złym. On z mojego punktu widzenia mnie ostrzega, jest moim przyjacielem i daje nam wskazówki, daje nam takie wnioski, wyciąga, że coś źle robimy. I czas się temu przyjrzeć, zobaczyć, obserwować siebie, zmienić i jedziemy dalej w tej trzeźwości. I zobaczcie, jestem 5 lat trzeźwy i dalej występują. Tak? No ale to nie jest częste. <clears throat> Trzeba się przyjrzeć, zobaczyć, jak to wygląda i jedziemy dalej. Trzymajcie się, miłej niedzieli.